Myślę, że w dzisiejszych czasach aplikacje mobilne stały się już na tyle popularne i są tak naturalne, że niektóre urządzenia po prostu muszą z nimi współpracować. Nie wyobrażam sobie na przykład takiego robota sprzątającego, którego miałbym obsługiwać wyłącznie z panelu na obudowie albo z klasycznego pilota. Ostatnio miałem okazję korzystać z dwóch robotów sprzątających iRobot, dokładnie z Roomby dziewięć siedem pięć i Roomby i siedem plus, więc miałem też okazję przetestować i sprawdzić i pokorzystać z aplikacji iRobot Home. I muszę Wam powiedzieć, że to jest bardzo fajne, dobrze zaprojektowane, intuicyjne i przede wszystkim funkcjonalne oprogramowanie. Standardowo dla aplikacji tego typu iRobot Home znajdziecie zarówno w sklepie App Store, jak i sklepie Google. Mamy więc obsługę systemów iOS oraz Android. Założenie konta trwa moment i jest istotne, bowiem roboty przypisywane są właśnie do konta. Będziecie więc mogli korzystać z nich zdalnie również z innego telefonu, na którym zalogujecie się na swoje konto. Roboty podłączane są do aplikacji prawie automatycznie, wystarczy wybrać posiadaną serię, wpisać hasło do swojej bezprzewodowej sieci Wi-Fi, a następnie nazwać robota. Program poprowadzi użytkownika krok po kroku i w przypadku obu robotów nie napotkałem żadnych problemów czy wątpliwości podczas podłączania. Aplikacja doskonale wiedziała też, że musi uaktualnić oprogramowanie robota, co sama zaproponowała, i nie ignorujcie takich aktualizacji. W przypadku takiej na przykład Roomby sześć siedem sześć update pozwolił lepiej zarządzać energią, przez co maksymalny czas pracy robota wydłużył się o pięćdziesiąt procent. iRobot od lat rozwija swoją aplikację i ona teraz przeszła na platformę iRobot Genius. I tutaj udało się zachować takie popularne i lubiane funkcje jak harmonogram, zdalne sterowanie robotami czy porady, ale jednocześnie udało się też rozszerzyć funkcjonalność robotów. No dobrze, to co możemy zrobić z poziomu aplikacji iRobot Home i dlaczego jest ona tutaj taka istotna? Część funkcji zarezerwowana jest dla konkretnych robotów, na szczęście miałem okazję przetestować również te z wyższych modeli podczas przygody z Roombą i siedem plus. Po tym jak robot nauczył się już mojego mieszkania i sporządził jego mapę, dostałem możliwość nazwania poszczególnych pomieszczeń. To bardzo fajna opcja, dzięki której później można po prostu wysyłać robota do kuchni czy przedpokoju oraz tworzyć specjalne skróty, ulubione. Dzięki czemu zlecanie takich prac w konkretnym miejscu będzie można robić jednym stuknięciem w ekran smartfona. Tak zwane uczenie maszynowe pozwala też robotom i aplikacji automatycznie wykrywać, sugerować i tworzyć strefy sprzątania wokół określonych obiektów, takich jak kanapy, stoły czy blaty kuchenne. Takie strefy Clean Zones można oczywiście tworzyć samemu i później wysyłać tam robota. A jest też fajna opcja, bo aplikacja współpracuje z asystentami głosowymi, więc można po prostu wydać polecenie głosowe robotowi, no i on pojedzie sprzątać. Ciekawą funkcją, która sprawia, że nazwanie robota Roomba inteligentnym to nie przesada, jest uczenie się dzięki platformie iRobot Genius, preferowanych przez użytkownika schematów sprzątania. I wtedy automatyzacja wchodzi na jeszcze wyższy poziom. Dzięki temu robot wie, kiedy jest idealny czas na sprzątanie lub zakończenie procesu sprzątania. Powiedzmy, że idziecie na dłuższy spacer albo idziecie do pracy i wtedy aplikacja i roboty dzięki funkcji lokalizacji będą wiedzieć, że mają rozpocząć sprzątanie. One sobie wyjadą z tych swoich stacji ładujących, stacji dokujących, zaczną sprzątać, I kiedy Wy wrócicie do domu, to będzie posprzątane. Ale one też będą wiedzieć, kiedy zakończyć sprzątanie, bo będą wiedzieć, kiedy wracacie. Bardzo fajna sprawa, no, każdy chyba lubi wrócić do posprzątanego mieszkania, a szczególnie jeśli oprócz Roomby macie jeszcze robota mopującego Braava Jet M sześć, no to będziecie mieć też, poza odkurzaniem, wymopowaną podłogę. Wspomniałem o tym, że dzięki aplikacji roboty uczą się czasem zachowania użytkownika i tego, kiedy są wysyłane do pracy. W pewnym momencie aplikacja sama zacznie proponować sprzątanie w konkretnych dniach i godzinach, podrzucając harmonogram. Oczywiście możemy go też ustalić sami, wtedy po prostu roboty będą sprzątać cyklicznie w wyznaczonych dniach i porach bez naszej ingerencji. Roboty wiedzą, jakie miejsca omijać, ale też Wy możecie sami ustalić takie strefy, które mają być przez robota omijane. Na przykład kiedy macie w pokoju porozrzucane gdzieś kable, nie chcecie, żeby robot się tam plątał. Fajną nowością w aplikacji iRobot Home są też zalecenia sezonowe, czyli sugestie dotyczące automatycznego planowania sprzątania w okresach, kiedy dom wymagać będzie większej uwagi robotów sprzątających, szczególnie kiedy u użytkowników występują objawy alergii lub ma miejsce okres linienia zwierząt domowych. Myślę, że w przypadku robotów sprzątających dobra aplikacja jest tak samo ważna jak sam robot, jak sam sprzęt. No i w sumie można też zaryzykować stwierdzeniem, że aplikacja jest taką integralną częścią robota. Będziecie z niej na pewno korzystać bardzo często, ustalicie sobie wszystko, a jeżeli dobrze to skonfigurujecie, no to po prostu te roboty w którymś momencie staną się na tyle samodzielne, że będą pracować bez waszej ingerencji. Ale w razie jakbyście chcieli coś zmienić, coś sprawdzić, no to ta aplikacja będzie służyć Wam pomocą i ona będzie takim głównym centrum dowodzenia Waszymi robotami. Pamiętajcie też, że przygotowałem dwa materiały o samych robotach, Roombie dziewięć siedem pięć i Roombie i siedem plus. Tu w prawym górnym rogu ekranu zobaczycie odpowiednie linki, żebyście mogli wejść sobie łatwo do tych materiałów wideo. A jeśli macie jakieś pytania odnośnie aplikacji iRobot Home, śmiało zadawajcie je na dole w sekcji komentarzy. Jeśli podoba Wam się film, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na naszym kanale. No i widzimy się przy okazji następnego filmu. Trzymajcie się, cześć!